Witajcie, kochani, ksiądz Karol Misiewicz. Ale nie jestem tylko księdzem, jestem też bajkopisarzem, poetą, eseistą. A dzisiaj mam zaszczyt się z wami przywitać i mam zaszczyt też wziąć udział w niezwykłej akcji. Już czwarta edycja, to brzmi poważnie. Czwarta edycja Urodzin z darem dla dzieci. Dzielmy się miłością. Chcę wam dzisiaj zaprezentować i zaprezentuję, a to najważniejsze, swoją nową bajkę o Panu Księżycu, który uczy się wypełniać swoje obowiązki, a jest nam bardzo potrzebny. Jednym z najważniejszych obowiązków jest dzielenie się miłością. Dlatego czyńmy to. Słońce chowało się za górą, aby za chwilę ustąpić miejsca na niebie Panu, który najwyraźniej guzdrał się cały dzień i nie był przygotowany na tę chwilę, aby móc odbijanym od siebie blaskiem oświetlać ziemię. Kiedy największa gwiazda udawała się na odpoczynek, pan Księżyc zastanawiał się, jak opóźnić czas rozpoczęcia swojej pracy. Niewątpliwie praca ta potrzebna była każdemu st- żyjącemu stworzeniu. Czy to na pustyni, czy też na sawannie, czy to w mieście, czy w najmniejszej wsi. Wreszcie wpadł na pomysł, aby poprosić chmury, by te zasłoniły go przed światem. Moje chmurki kochane, pomóżcie mi, zasłońcie mnie, bo jestem jeszcze taki niegotowy. Przede mną prysznic, każdy włos mam w inną stronę, a i frak trzeba założyć. Bieg błagał pan Księżyc. Drogi panie, my tak nie możemy. Zgodnie z planem noc ma być dzisiaj bezchmurna, więc już zmykamy. Pozostaje nam życzyć panu powodzenia w wykonywaniu pracy tak bardzo potrzebnej światu. No pięknie, problem nierozwiązany, a tu zaraz trzeba będzie zastąpić słońce. Westchnął cicho. Pan Księżyc jednak nie poddawał się i postanowił zagadnąć gwiazdki, które radośnie oczekiwały momentu, kiedy to zaczną wspomagać księżyc swoim światłem.
Drogie gwiazdki, a może byście mi pomogły i same dzisiaj oświetliły ziemię? Jak to same? Zapytała najmniejsza gwiazdka. Ależ czy my podołamy takiemu zadaniu? Myślę, że z pewnością dacie radę. Jesteście takie urocze. Ludzie i zwierzęta bardzo was lubią. A i ja wam nie jestem potrzebny. A tak poza tym, spójrzcie na mnie. Każdy włos w inną stronę. Frak jeszcze w szafie. Wyraźnie coś jest nie tak z moim wyglądem. Jestem absolutnie niegotowy. Czy przypadkiem pan nas nie czaruje? Zapytała największa gwiazda. Ależ skąd? Zaprzeczył pan księżyc. Jednak i tak nie możemy panu pomóc. Same gwiazdki na niebie nie wystarczą, wtrąciła najstarsza gwiazda. Nikt na świecie nie wyobraża sobie nocy bez pana księżyca. Zatem nie możemy pomóc w tej sprawie. To by było nienaturalne. Tak, tak, zawołały inne gwiazdki. Pan księżyc zrozumiał, że już nie ma czasu na dalsze szukanie sposobu, aby uniknąć obowiązku i będzie musiał ukazać się stworzeniom zamieszkującym ziemię. Słońce zdążyło schować się za wielką górą i świat okryła ciemność. Gwiazdki wysoko wzbiły się na niebo, przygotowując miejsce panu księżycowi, który po chwili niechętnie dołączył do nich. Po pewnym czasie dobiegł go ludzki głos. Wydał się on na tyle interesujący, że postanowił się w niego wsłuchać. Spójrz, mamo, na gwiazdki, jakie śliczne, zawołało dziecko. Tak, synku, masz rację, są naprawdę piękne. O, spójrz tam. Gdzie, mamo? Zapytał malec. Tam. Mama wskazała synkowi jaśniejący punkt na niebie. To księżyc, który wydaje się dziś większy niż zwykle. Bez niego noc byłaby taka ciemna. Ja bardzo boję się ciemności, przyznał się chłopiec. Zatem sam rozumiesz, jak bardzo jest nam potrzebny ten lśniący krąg zawieszony wysoko na niebie, podsumowała mama. Pan księżyc z uwagą przysłuchiwał się rozmowie mamy z dzieckiem i z każdym ich słowem czuł się coraz bardziej z siebie dumny.
Zrobiło mu się głupio, że jeszcze nie tak dawno chciał zrezygnować ze swojej roli, która, jak widać, okazała się bardzo ważną dla mieszkańców Ziemi. Obiecał sobie, że już nigdy nie będzie szukał sposobu, aby wymigać się od swoich obowiązków.